W poprzednim odcinku mojego hiszpańskiego remontu dokończyłem tynkowanie pokoju gościnnego, pozbyłem się nadmiarowych drzwi i wykończyłem przejście ozdobnym łukiem. Pamiętaj o subskrypcji. Czołówka. Zaczynamy od kawy i chwili na spokojne ułożenie planu dnia, bo przecież nigdzie nie muszę się spieszyć. Dziś zabieram się za drugą część korytarza, dokończę tynkowanie jego pierwszej części, zrobię lampę i zajmę się umeblowaniem. Druga część korytarza. Mam zamiar zrobić tutaj korytarz do tych schodków. Pokażę od tej strony. Tego typu widoki są bardzo częstym zjawiskiem, zwłaszcza w starym budownictwie. Dawniej używano piasku z plaży do budowy. Ten z kolei zbierał sól, która po latach wychodziła na zewnątrz. Taki piasek był tani i należało go opłukać przed użyciem, co często nie było robione. Obecnie używanie takiego piasku jest zabronione. W przypadku mojego domu to tylko niewielka wilgoć, którą zlikwiduję podczas generalnego remontu. Kolejne etapy to już rutyna, czyli gruntowanie, tynkowanie i gąbkowanie.
Szkoda, że to lastryko się nie zachowało, albo być może jeszcze będę jeździł po targach staroci, albo właśnie takich miejscach, gdzie z rozbiórek są płytki i tak dalej do wykorzystania ponownego, więc może trafię, bo by dobrze wyglądał z tym tynkiem, bo tynk jest taki trochę mdły, w sensie no jednolity i stanowi fajne tło, a podłoga mogłaby być wzorzysta, natomiast ten wzór lastryko jeszcze aż tak nie męczy, więc nie ma takiej pstrokacizny. Także mogłoby być ewentualnie. No dobra, jadę dalej. O Jezu, odkładam mikrofonik. Nastąpiła znowu kolejny raz zmiana koncepcji co do kabla. Kabel postaram się ukryć do połowy, a tą część zostawić na wierzchu, dlatego że żebym po prostu wiedział w przyszłości, gdzie on jest i ewentualnie go wyprał z tej ściany. Nie będę go chował bardzo głęboko, tylko tak, żeby go zamaskować lekko tynkiem. No i tyle, niech on sobie tak będzie na razie, póki co. Co do drzwi, też zmieniła się koncepcja. Tutaj Drzwi. Miałem zrobić maskownicę z drewnianych deseczek, ale stwierdzam, że zaryzykuję, dlatego że ten test no, wypadł bardzo dobrze, bo to się w ogóle nie kruszy, nie odpada, trzyma się strasznie dobrze. Także zrobię całe drzwi właśnie w tym tynku i będą jednolite razem z tym tynkiem. Myślę, że będzie wyglądać super, ale muszę też wymyśleć coś, żeby to nie pękało. I po prostu wtopię siatkę. Myślę, że to będzie najlepsze i najszybsze rozwiązanie. Wtopię siatkę tutaj w tynk i uzupełnię szpary oczywiście pianką. Także taki jest plan, tak działam, tak robię. Jak odpadnie, to odpadnie, trudno i tak to jest jakiś tam test, który przeprowadzam. A jak nie odpadnie, no to będzie super wyglądać, tak sądzę. L E D wraca na swoje miejsce. Ja wiem, że być może nie będzie pasował, ale sądzę, że nie będzie się rzucał aż tak w oczy, bo jest przy suficie samym. Eee, ależ, jest, ależ to było brudkie, bo jest przy suficie. Dobra, zobaczmy, co jest co. To myślałem, że ta lampa trochę pod, podrdzewiała, no bo duża wilgoć i tak dalej. Tutaj, ale miała na sobie takie ciemne kropeczki. No tu się okazało, że, że muchy sobie urządziły sralnię na niej. Ech, fascynująca historia. Sam jestem zaskoczony. Nie pytajcie.
Witam Was z mojego pokoiku rzeczy znalezionych. Dzisiaj zrobię lampę do przedpokoju, ponieważ przedpokój już jest prawie skończony i brakuje mi tam takiego oświetlenia, które byłoby delikatniejsze, a nie tylko to górne LEDowe, białe. Do tego posłużą mi rzeczy, które znalazłem po poprzednich właścicielach. Abażur kupiłem w promocji w Leroy. Znalazłem taki dzwon, a raczej jego elementy. Wykorzystam tą część do zawieszenia lampy na zwykłym przewodzie. Kabel. Kupiłem również wtyczkę, która jest taką wtyczką nie zabierającą miejsca, ponieważ w, w miejscu gniazdka będzie stała komoda i nie chciałem, żeby odstawała za bardzo od ściany. Oraz górną część lampy, do której wkręca się żarówkę z włącznikiem, czyli już po drodze w kablu nie będzie żadnego włącznika, tylko przy kloszu lampy. Bardzo prosty montaż. Kupujemy takie wtyczki, kupujemy tyle kabla, ile potrzebujemy. Skręcamy wszystko do kupy.
Black champagne without the bubbles, made it all the way from Stockholm. Wish I could go back and hold the porcelain. All of us around one table, Games that no one knew the name of hurts me so. It's in the past already. And I'm not unhappy, but I don't feel real. Standing in front of what is now in picture frame. And I'm in a good place, but I just can't reach over the thought that it won't be like that again. Down grass slopes behind the lake house, red knees and burning treetops. Made friends with faces in the ceiling. All of us around one table, black champagne, but how could I know? Was too young to see the time was fleeting. And I'm not happy, but I don't feel real.
Na dziś to już wszystko. Jeśli Ci się podobało, gorąca prośba o polecanie mojego kanału oraz lajka. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!